Cóż to za pochód z liceum trzynastego imienia hrabiego Fredry zwanego, toż to delegacja ruszyła orszakiem na otwarcie pierwszej ulicy oznaczonej Fredry znakiem. Września piętnastego roku dwa tysiące czternastego o jedenastej godzinie wszyscy stanęli przy wrocławskim gminie, uniwersytetem zwanym, gdzie Ziembicka Wanda nad wszystkim czuwająca uroczystość rozpoczęła. I któż tam był jeszcze, czyż ciekawi jesteście? Tam honorowy gość ksiądz Adam Fredro-Boniecki o rodu rozwodził się historii. Także Bednarek doktor o dziełach Fredry się rozgadał i nic tylko by gadał i gadał.
Doktorze, pan na pewno zostanie zaproszony do szkoły przez panią Urszulę Spałkę, dyrektor, na taki piękny wykład.
A gdy przyszła chwila wymarzona, odsłonięto ulicę Patrona. Dutkiewicz, prezydent wrocławskiego miasta, odsłonił napis „Ulica jest i basta”. Drzewko posadzono, małpę w kąpieli wygłoszono, a kabareciarz Skoczylas Jerzy wraz z Fredry chórem tonowali pieśń równym durem.
Co się wyrabia, że ma ulicę swoją pan hrabia? Co to się dzieje, co się wyrabia, ulicę hrabia ma.
Lecz to nie koniec tych rozgrywek, gdyż czekał jeszcze rynek. Przy Fredry statule z sokołem pełnym honorowego gościa z okazji osiemdziesiątych swych urodzin własną twarz dostał. Taka pamiątka. Prędko, prędko film się kręci, nic nie ujdzie mej pamięci. Laury dano zwycięzcom ilustrujących w konkursie Fredry dzieła, a ich prace w ratuszu są, tam komisja je spięła. Dyrektorka liceum rozmowę z samym hrabią rozegrała, następnie znów kapela zaśpiewała. Tak nadszedł kres tej opowieści, kończący się w źródle boleści. I ja także tam byłem, nagrywałem i reportaż zrobiłem. Dla Flash T V Kacper Kochutek.